Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Witam Was w tej majowej aurze, bo z jednej strony świeci słońce, ale z drugiej strony jest 9 stopni i pada deszcz. Natomiast są to idealne warunki dla bohatera dzisiejszego odcinka, a jest nim nowe Subaru Forester, które można by powiedzieć śmiało reprezentuje tak zwaną starą, dobrą japońską szkołę motoryzacyjną. Co mam na myśli? Opowiem w odcinku. Zapraszam. Za użyczenie tego auta bardzo dziękuję salonowi Subaru WARO Bielsko-Biała. A teraz zapraszam na test. Krótko o historii. Subaru Forester jest z nami na rynku już od 1997 roku i przez ten czas doczekało się aż 6 generacji, z czego oczywiście to jest najnowsza. Forester miał zawsze, tak zresztą jak inne modele marki Subaru, swoich indywidualnych odbiorców, którzy cenili te samochody za swoje właściwości terenowe, za pewnego rodzaju prostotę oraz, można by powiedzieć, rodowód marki, co przewija się również w tym modelu. Patrząc od boku widać, że mamy do czynienia z dosyć dużym samochodem. No i tak jest 4,67 m na długość, 1,83 m na szerokość i 1,73 m wysokości. Prześwit wynosi 22 cm, co przydaje się przy terenowej jeździe, o czym opowiem oczywiście w teście jazdy. A teraz pokażę Wam troszkę stylistyki. Kiedy patrzę na Forestera szóstej generacji, widzę tutaj dużo nawiązań stylistycznych do poprzednika, ale to dobrze, bo dalej ten samochód prezentuje pewnego rodzaju prostotę w projektowaniu, w stylistyce. Na pewno różnice dotyczą, zobaczcie, lamp przednich, które teraz mają dodany tutaj pewien podział, no ale teraz takie podziały w lampach są po prostu modne. Lampa jest oczywiście full LED. Zobaczcie, dalej mamy duży, masywny grill przedni, który wręcz wychodzi nam tutaj na maskę. No i fajnie, że zostały takie rzeczy jak na przykład plastikowe dolne osłony zderzaka, więc nie będzie nam szkoda wjechać w tym autem w teren. Naprawdę dobrze to wszystko wygląda. Więcej znajduje się z tyłu, zobaczcie. Fajny zabieg stylistyczny to dodanie wytłoczonego na tylnej klapie napisu Forester, co pewnie jest też tańsze w produkcji, bo wystarczy tylko wytłoczyć formatkę zamiast naklejać literki. To, co się jeszcze mi podoba, zobaczcie, tutaj mamy również plastikową listwę z napisem Forester i ona nam fajnie osłania wejście do bagażnika, o którym za chwilę powiem, więc nie porysujemy sobie tutaj tego zderzaka. Sam zderzak, ta osłona jest bardzo wysoka, sięga, zobaczcie, bardzo wysoko, więc też nie ma możliwości, żeby gdzieś tam gałęziami porysować sobie lakier. No i to, co jeszcze mi się bardzo podoba, zobaczcie, klasyczna, zwykła końcówka układu wydechowego, która jest poprowadzona prosto, nie jest nigdzie schowana, nie ma tutaj oszukiwania, jest to samochód spalinowy, a sam wydech brzmi tak.
Powiem Wam teraz więcej o bagażniku, do którego dostęp mam otwierając elektryczną klapę. Możemy też machnąć nogą pod zderzakiem, również ta klapa nam się otworzy. Zobaczcie, w tej konfiguracji ta pojemność wynosi 508 litrów, czyli naprawdę nieźle. Zwracam też uwagę na układ tego bagażnika, że on jest prosty, że te nadkola nie są tutaj zbytnio obudowane, tylko to, co potrzeba. Mam tutaj też dostęp, zobaczcie, do pochylenia tylnej kanapy, co zobaczcie, właśnie robię jednym przyciskiem bardzo szybko i w tym momencie mam 1731 litrów, a to już pozwala przewieźć naprawdę wiele. Zwracam też uwagę na tutaj tą osłonę zderzaka, o której już mówiłem. Dostęp do tego bagażnika jest łatwy, nie porysujemy sobie tego, a przy tym nas plecy nie będą boleć przy ładowaniu czegoś do tej przestrzeni bagażowej. Jeżeli zastanawiacie się, jaki silnik drzemie w Foresterze, to mogę Was w sumie odesłać do testu Subaru Crosstrek, który pojawił się w tamtym roku na moim kanale, bo jest to dokładnie ta sama jednostka napędowa, czyli dwulitrowy, czterocylindrowy bokser o mocy 136 koni, wspierany 17-konnym silnikiem elektrycznym, dlatego układ ten nazywa się e-BOXER. O kulturze pracy tego silnika chyba nie muszę mówić, bo pracuje on świetnie, zobaczcie. Z racji układu typu bokser, zobaczcie, silnik jest umiejscowiony naprawdę nisko, przez co środek ciężkości również jest niski, co przydaje się w aucie, które waży 1700 kg i czuć to w trakcie prowadzenia na zakrętach. Sam dostęp do elementów osprzętu tego samochodu jest bardzo dobry. Zobaczcie, mamy dwa akumulatory, które sobie możemy w łatwy sposób odkręcić. Tak samo na przykład do filtra oleju jest dostęp, zobaczcie, praktycznie od góry, normalnie ręką to można odkręcić. Naprawdę dostęp jest świetny. Zmieściłby się tutaj też dużo większy silnik, a nawet taki się mieści, bowiem Forester w Stanach występuje z silnikiem o pojemności 2,5 litra, czyli dużo większym. Wspomnę jeszcze pokrótce o napędzie, który jest tutaj na 4 koła, jest on puszczony normalnie wałem, co mi się bardzo podoba. No a skrzynia biegów to CVT, czyli bezstopniowa przekładnia, jednak to CVT jest wyposażone w symulację 7 przełożeń i powiem Wam szczerze, na początku w trakcie jazdy ciężko mi było odróżnić, czy jadę samochodem z bezstopniową przekładnią, czy z klasyczną skrzynią biegów. O tym powiem Wam więcej w teście jazdy.
O silniku i jego osiągach opowiem więcej w teście jazdy, a teraz zapraszam Was na test miejsca w środku. Zasiadam więc za kierownicą i czuję, że wsiadam wysoko, dlatego że prześwit, tak jak mówiłem, ma 22 cm, co pozwala bardzo wygodnie zasiąść do tego samochodu. Pozycja za kierownicą jest bardzo dobra, to znaczy łatwo się mogę tutaj ustawić. Regulacja kolumny kierowniczej również jest w dobrym zakresie, więc bez problemu mogę odnaleźć sobie tutaj wygodną dla siebie pozycję. Miejsca na nogi jest naprawdę dużo, a sama podłoga jest na tyle wysoko, a na tyle nisko, że bez problemu te kolana tutaj nie cierpią, to znaczy pozycja jest praktycznie jakbyśmy siedzieli na krześle, a to pozwala przemierzać długie trasy tym autem bez większego zmęczenia. Zobaczmy, jak wygląda to z tyłu. Mogę się teraz usadowić na tylnej kanapie, co od razu Wam powiem, nie stanowi najmniejszego problemu, jest podobnie łatwe, jak to ma miejsce z przodu. No i przez to, że auto jest takie długie, wygospodarowano tutaj bardzo dużo przestrzeni na tylnej kanapie. No bo zobaczcie, w ogóle kolanami nie haczę o przedni fotel. Mogę się nawet lekko tutaj w pozycji półleżącej ułożyć i również nie stanowi to problemu. Naprawdę tego miejsca jest z tyłu bardzo dużo. Siedzę sobie na wygodnej kanapie. Jeżeli chodzi o miejsce nad głową, jest go naprawdę dużo. W ogóle nie dotykam głową dachu, tak jak to miało miejsce zresztą z przodu. Zobaczcie, co znajduje się z tyłu dla pasażerów. Na tylnej kanapie do dyspozycji mam, zobaczcie, taki klasyczny, miękko obity podłokietnik z dwoma miejscami na napoje. Do tego zobaczcie, tylna kanapa na skrajnych miejscach jest podgrzewana. Mamy też tutaj nawiewy na tylny rząd oraz USB typu C i takie zwykłe, klasyczne USB. Nie powiedziałem Wam o jeszcze jednej ważnej rzeczy. Tutaj kamerzysta może pokazać. Ja to pokażę na swoim przykładzie. Jest tasiemka i tą kanapę możemy sobie w kilku płaszczyznach wyregulować. Naprawdę, jeżeli chodzi o podróżowanie tym autem z tyłu, jest naprawdę ok. Opiszę Wam teraz to, co znajduje się we wnętrzu Forestera. No i pierwsza rzecz, która się rzuca w oczy, to pionowy ekran. Dla kogoś, kto oglądał test Crosstreka, nie będzie to zaskoczeniem, bo tam jest identyczny, ale jeszcze raz przypomnę, on właśnie ma pionową taką rozdzielczość. Wszystko jest pogrupowane w pewne kafelki, łatwo się jest w tym tutaj odnaleźć. Panel klimatyzacji zawsze znajduje się w dolnym miejscu, możemy tutaj łatwo tym sterować. No a zostały fizyczne przyciski od temperatury, tak samo na przykład od podgrzewania szyby przedniej. Mamy też fizyczne przyciski pogłaśniania, przyciszania. Poniżej znajduje się ładowarka indukcyjna, jest to bardzo wygodne miejsce, żeby sobie telefon położyć. No i zobaczcie, klasyczna dźwignia od automatu. Nie ma tu żadnych przełączników, tylko jest prosta, zwykła dźwignia. W tych czasach ciężko znaleźć auta, które mają takie rozwiązania, ale tak jak mówiłem, Subaru idzie pewnego rodzaju starą japońską szkołą motoryzacji, co jeszcze w tym teście będzie się przewijać. Zobaczcie, dalej tutaj mam Mogę sobie włączyć podgląd z kamer 360 stopni, które się w tym samochodzie znajdują. No i mam elektryczny hamulec ręczny. Dwa miejsca na napoje oraz gniazdo 12 V. Znajduje się w tym miejscu. Bardzo fajnie i ergonomicznie jest to zaprojektowane. Ten duch starej japońskiej szkoły budowania samochodów przewija się również patrząc zza kierownicy, no bo zobaczcie, nie ma tutaj w ogóle ekranu. Jest klasyczny prędkościomierz i obrotomierz, czego w tych czasach naprawdę rzadko można doświadczyć. Druga rzecz to sama kierownica. Na niej jest dosyć sporo przycisków, ale da się tutaj bez problemu odnaleźć, dlatego że wszystkie są fizyczne, mają też bardzo przyjemny klik. I naprawdę po czasie, po chwili jazdy tym samochodem bez problemu byłem się w stanie odnaleźć, co się tu znajduje. Mamy też manetki zmiany biegów, tak jak mówiłem, mam tutaj wirtualne przełożenie, o tym pogadamy przy teście jazdy. Szybko opiszę materiały we wnętrzu, zacznę od foteli. Mamy tutaj perforowaną skórę w kolorze karmelowym i wykończenia z alkantary. Na boczkach drzwiowych również ten materiał się nam tutaj przewija. Jest to wszystko miękko wykończone i sprawia wrażenie trwałego i na długie lata. Jeżeli chodzi o materiały na desce rozdzielczej, tutaj również jest miękko, tutaj jest twardo, ale jest to wykończone ciekawą grafiką, a tutaj listwą. Naprawdę myślę, że te materiały przeżyją bardzo długi czas, do czego to auto zostało zresztą stworzone. Chciałem też zwrócić uwagę na panoramiczny dach, który się tutaj znajduje. Zobaczcie, on nam znacznie doświetla to wnętrze i możemy sobie go w pełni rozłożyć. Naprawdę bardzo przyjemny w trakcie jazdy. Myślę, że to wszystko, co miałem Wam do przekazania o wnętrzu, a teraz zapraszam na test jazdy. Test jazdy zacznę sobie od wyłączenia tych wszystkich pikaczy, które mnie tutaj mogą rozpraszać. Na szczęście dostęp do tego jest dosyć przejrzysty, jednak tych menu jest bardzo dużo, żeby to wszystko powyłączać, a ja nie lubię, jak mnie tutaj elektronika wspiera w tym. Chociaż tych systemów jest bardzo dużo, przede wszystkim trzeba powiedzieć o tym systemie Subaru EyeSight, który nam cały czas tutaj monitoruje pracę kierowcy, czy on jest skupiony na drodze. W razie na przykład, gdybyśmy jechali na aktywnym tempomacie i puścimy wszystko i nie będziemy reagować na to, żeby przejąć kierownicę, ten samochód zacznie nam najpierw lekko dohamowywać, aż w końcu włączy światła awaryjne i się zatrzyma, na końcu odblokowywując zamki w drzwiach. Ma to ułatwić później ewentualną akcję ratunkową. Natomiast tych systemów bezpieczeństwa jest dużo, ale ten test chciałbym podzielić na dwie części. Pierwsza część to będzie drogowa, którą właśnie zaczynam, a za chwilę wjedziemy, no może nie w mocny teren, ale na pewno w lekki off-road. Pierwsze moje uwagi będą odnosiły się do skrzyni tej CVT, o której mówiłem.
No i ja właśnie, słuchajcie, jadę delikatną prędkością. No i te obroty są rzędu 1500 obrotów na minutę. Naprawdę nie czuć w tym momencie w ogóle, jaką skrzynią jedziemy. W momencie, zobaczcie, kiedy ja wcisnę sobie gaz, no to w tym momencie przez chwilę było czuć takie przeciąganie tej skrzyni, ale zaraz ten wirtualny bieg został zmieniony na kolejny. Naprawdę te wirtualne biegi to jest jedna z fajniejszych rzeczy. Możemy sobie podglądnąć, na jakim biegu jadę. Właśnie jadę na szóstce, łopatką redukuję na piątkę. Zobaczcie, obroty nam wzrosły. Naprawdę jest to wrażenie, jak gdybym jechał zwykłym automatem i można się do tego zdecydowanie przyzwyczaić. Na kierownicy mam dostępne dwa tryby jazdy, w jakich ta skrzynia ma pracować. W tym momencie jadę w trybie S, czyli sportowym, no i zobaczcie, obroty zdecydowanie wzrosły, a domyślnie samochód odpala się w trybie I, czyli mamy tą jazdę taką łagodną. Te obroty ledwo przekraczają 1000 i naprawdę jest to auto bardzo komfortowe. Co do komfortu jazdy, słuchajcie, zawieszenie na asfalcie całkiem dobrze wybiera nierówności. Można poczuć, że ono jest lekko twardo zestrojone, ale z drugiej strony to auto sprawia wrażenie takiego zwartego. No i trzeba przyznać, że naprawdę, mimo że to jest SUV o całkiem wysokich gabarytach, to nie buja się bardzo w zakrętach i zdecydowanie można precyzyjnie tutaj pokonywać tą drogę. Tak jak mówiłem, jest to miękka hybryda, ale ten układ elektryczny włącza się nam tutaj niezmiernie rzadko. Plus jest też taki, że w momencie, kiedy on się włącza albo przełącza z powrotem na benzynę, to ingeruje tak słabiutko, że w ogóle nie czuć, czy my jedziemy w tym momencie na prądzie, czy na spalinie. Dobrze, bo ten silnik elektryczny nie jest tutaj tak na siłę wciśnięty. Wygłuszenie, jeżeli chodzi o Forestera, jest na takim normalnym, powiedziałbym, poziomie. Nie jest ani zbyt tutaj głośno, ale najbardziej cicho też tutaj nie jest. Natomiast w trakcie jazdy spokojnie da się pogadać z pasażerem albo nawet z pasażerami, którzy siedzą na tylnej kanapie. Druga rzecz to widoczność w kabinie, która jest naprawdę na dobrym poziomie. Te szyby są bardzo duże. Chciałem też zwrócić na bardzo szerokie lusterko wsteczne, które się tutaj znajduje. No i wszystkie te przeszklenia powodują, zwłaszcza też ten panoramiczny dach, że w tym aucie jest po prostu jasno, słupki nie są zbyt grube, widoczność jest dobra, na pewno to zasługuje na uwagę. Tyle by było z testu asfaltowego i zobaczcie, wjeżdżam teraz w taki, jak mówiłem, lekki off-road, gdzie jest też troszkę wody i to dobry moment, żebym powiedział coś więcej o własnościach terenowych Subaru Forestera. Znajduje się na luźnym podłożu, więc to jest dobry moment, żebym przełączył samochód w tryb śnieg łamane przez szuter. No i w tym momencie ta praca całego układu napędowego jest przystosowana do właśnie takiej luźniejszej nawierzchni. Na przykład włącza mi się też asystent zjazdu w tym momencie, więc mogę w pełni kontrolować to, co ten samochód robi i naprawdę czuję się pewnie w tym terenie. Zobaczcie, drugi z trybów to głęboki śnieg łamane przez błoto. On również zupełnie zmienia tutaj charakterystykę pracy. Przede wszystkim czuję to po skrzyni biegów, która działa w dużo wyższej partii obrotów i naprawdę myślę, że bez problemu można się tym autem z takiego błota wygrzebać.
Ten napęd na cztery koła jest tutaj cały czas spięty i on zdecydowanie mi pomaga w trakcie jazdy. Mogę nawet przez takie większe przeszkody przejechać z wyższą prędkością, co właśnie w tym momencie robię i spokojnie, pewnie mogę się czuć tutaj za kierownicą tego samochodu. Wiadomo, te wertepy, które się tutaj znajdują, nie są dla tego auta żadną przeszkodą, ale również w cięższym terenie spokojnie sobie to auto poradzi. Jeżeli mógłbym podsumować to, jak zachowuje się Forester, jest to naprawdę uniwersalny samochód, zarówno do jazdy na co dzień, jak i do terenu i nie jest to tylko jakiś tam udawany SUV, tylko zdecydowanie po terenie tym autem pojedziemy. Podoba mi się, że Subaru nie zatraciło tutaj tego offroadowego ducha. Zapraszam na podsumowanie testu. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie dzisiejszego testu. Ja zaraz będę uciekał na myjnię tym samochodem po dzisiejszej zabawie, ale zanim to jeszcze chciałem pogadać o cenach, dlatego że nowego Forestera możecie mieć już w cenie poniżej 200 tysięcy, a taka wersja Platinum, jak ja mam dostępną do testu, to wydatek w okolicach 212 tysięcy. Czy to mało, czy to dużo, dajcie znać w komentarzu. Nie zapomnijcie też o subskrypcji tego kanału i łapce w górze, to pomaga mi w rozwoju. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia. Cześć!